Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu WavePC i zapraszam Was dzisiaj na kolejną kombo prezentację, czyli w jednym filmie dwa komputery. Dwa komputery różne, ale bardzo podobne. Zapraszam na film. Zacznijmy od tego, że mamy tu do czynienia z dwoma komputerami opartymi o procesor AMD w przypadku tego większego, natomiast no wiadomo, wielkość tu nie miała znaczenia. Jest to Ryzen 5 2600, natomiast w przypadku nieco mniejszej konstrukcji jest to Ryzen 2400G, moi drodzy, też piątka oczywiście, czyli bardzo podobne konstrukcje. Słuchajcie, co więcej, karty graficzne, jeżeli mam patrzeć na zestawy z punktu widzenia osoby grającej, są identyczne. W obu komputerach mamy RX 570 od Gigabyte'a z 4 GB pamięci własnej. Natomiast no, cenowo one się różnią, bo tutaj mamy kilka detali, które te komputery różni. Jak chodzi o pamięć RAM, może to będzie pierwsza rzecz. To tak, tutaj mamy 8 GB Corsair Vengeance LPX, taktowanie 3000 MHz, tutaj też mamy 8 GB, też w konfiguracji dwukanałowej, tak, czyli to są dwie kości. Natomiast tutaj mamy już nieco tańsze, bo ten komputer ogólnie jest tańszy, kości taktowane z zegarem 2666 MHz, moi drodzy, czyli mamy pierwszą różnicę. Tutaj mamy napęd optyczny, standardowa nagrywarka DVD, a tutaj jak zresztą widać, a jak nie widać, to o, teraz widać, już napędu optycznego nie ma. Kolejna kwestia to płyty główne. Tutaj mamy w jednym, jak i w drugim przypadku płyty oparte o chipset B450. Natomiast tutaj mamy ASRocka. Jest to dokładnie ASRock B450 Pro4, a tutaj mamy płytę główną, ona jest chyba nawet ciupkę, a nie, w praktycznie identycznych cenach. Gigabyte'a B450 AORUS Elite. Bardzo fajna płyta, jedna jak i druga. Ta chyba designem trochę wygrywa Gigabyte, przynajmniej w mojej ocenie. Natomiast możliwości tych płyt są praktycznie identyczne. Tutaj dodatkowym elementem jest karta Wi-Fi, której nie ma w tym zestawie. Kolejna kwestia to zasilacze. Tutaj mamy zasilacz, który kiedyś dość często używany, teraz już nieco rzadziej, przede wszystkim dlatego, że ma lepszą konkurencję, ale wciąż jest dość ciekawą opcją, czyli Thermaltake Smart SE o mocy 530 W. Natomiast tutaj zasilacz od SilentiumPC Supremo M2 o mocy 650 W. Moi drodzy, kolejna kwestia to być może taka, że tutaj mamy system operacyjny, a tu go nie ma. Jeżeli chodzi o dyski, w obu przypadkach mamy SSD na systemy oraz oba dyski talerzowe są identyczne, bo są Toshiba P300 pojemności 1 TB, tylko że tutaj mamy SU650 o pojemności 240 GB, a tu najtańszy dysk na M2, dokładnie WD Green o pojemności 240 GB również, ale na złącze M2. Kolejna kwestia, o kartach graficznych już mówiłem.
Chłodzenia oczywiście mamy boksowe w jednym, jak i w drugim przypadku. Tak patrzę, co tutaj jeszcze warto dodać do tego wszystkiego, ale chyba wszystko w zasadzie, bo tu o napędzie optycznym wspominałem, że tak wyglądają te dwa zestawy, są pewne różnice, natomiast z uwagi na fakt zastosowanych podzespołów, no ten troszeczkę droższy będzie też troszeczkę wydajniejszy, nawet bez dodatkowego podkręcania, bo tutaj mamy procesor, który nieco wyżej boostuje, tutaj mamy również szybsze pamięci, a tutaj z kolei mamy nieco wolniej taktowany, dosłownie minimalnie procesor i pamięci z zegarem nie 3000, a 2666 MHz. Natomiast oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby spróbować je podkręcić chociaż do 2933 MHz i te kości powinny tutaj bez żadnej wielkiej ingerencji ustawiania timingów i tak dalej, tylko przy ustawionym odpowiednio napięciu na 1,35 V, bez problemu też w tym taktowaniu prawie zbliżającym się do 3000 MHz śmigać, moi drodzy. Tak prezentują się oba zestawy i to tyle ode mnie. Dajcie znać, który Wam właściwie najbardziej się chyba podoba, bo pod względem specyfikacji to są bardzo podobne komputery. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!